Witam serdecznie. Aleksander Wojtysiak, Między Światami, życie w Norwegii. Zaczynamy kolejny dzień. Jeszcze kawka, zaraz się przebieram, w ciuszki i do pracy. A Ernestine jest tak zmotywowana. 7:30 i wybiera się na bieganie. Dzisiaj ma rozmowę o pracę. A ja mam pracę. <laughs> Pięknie jest. Jeszcze dzisiaj jest środa. Jeszcze 5 dni temu byliśmy w Azji i było 25 stopni najniższy odczyt, koło 30 codziennie. A teraz jesteśmy w Norwegii i pada deszcz ze śniegiem. Ale to taki wiosenny śnieg, to stopnieje, bo i tak ma być na plusie temperatura cały czas, tak 5-10 stopni cały czas na plusie. Drewno z rozbiórki ułożone na stertę, będzie je Turwil spalał. W dużych miastach się tak nie robi w Norwegii. Są odpowiednie miejsca segregacji śmieci, gdzie wywozisz nawet z darmo samochodem. Ale wiadomo, prowincja zawsze rządzi się swoimi prawami. Udało się zdemontować fasadę z kolejnej ściany. No i z dwóch następnych. Została jedna ściana, ale to muszę stać Turwila, nie ma go dzisiaj. Bo wiem, że taras też ma być powiększany. Co robimy z tą barierką, bo ona jest w drodze. Trzeba ją usunąć, żeby ściągnąć fasadę z tamtej ściany. Jak widzicie, te szyby, to wszystko jest przymontowane do fasady i trzeba się tego będzie pozbyć. No prawdopodobnie jutro nabijane tutaj będą płyty asfaltowe, a potem łaty i kontrłaty. Ale to zobaczymy, bo nie widzę tutaj płyt asfaltowych. Turwil musi kupić płyty asfaltowe i wtedy można to kontynuować. No tu leży materiał, który będzie wykorzystany na fasadę. Z tego co widać. Tutaj docelowa fasada już jest na połowie budynku. Teraz trzeba to kontynuować.
Piękna pogoda, nie jest tak bardzo zimno, ale rano było dużo chłodniej. Ernestin była znowu pobiegać od rana. No w 2 dni tutaj przebiegła więcej niż przez ostatni rok. Ernestin nie lubi biegać, ale zmotywowała się do biegania, do aktywności fizycznej. Znalazła swoją opaskę Smart Watcha, Smart Banda, jak się tam nazywacie. Liczy kroki, sprawdza, ile przeszła. Wczoraj limit był niewyrobiony, kroków dzienny. To poszliśmy na spacer. Potem jeszcze kajaki. No jak ładnie się góry chowają w chmurach i w tym deszczu. Ale generalnie jest bardzo sucho w Norwegii. Jest bardzo sucho. Normalnie o tej porze roku już powinien zalegać śnieg na szczytach. Nie widać tego pewnie na kamerze. Są małe takie czapy śniegu jakieś, gdzie słońce nie dociera na szczytach. Norweska energetyka stoi na elektrowniach wodnych. I od kiedy tutaj mieszkałem, co roku był ten sam problem. A mianowicie zbyt mało śniegu, to potem generowało zbyt mało wody spływającej z gór i napędzającej turbiny, w związku z tym prąd musiał być droższy. I tak co roku i zapewne, patrząc na to, jaki jest klimat obecnie w Norwegii, jak jest ciepło w tą wiosnę, to znowu będzie droższy prąd. 2 lata temu byliśmy tutaj u Asbjorna, wtedy jeszcze pracowałem we Fredrikstad, mieszkaliśmy w Fredrikstad, przyjechaliśmy do Asbjorna na 17 maja na Narodowe Święto Norwegii, wtedy długi weekend jest. No tak jak jechaliśmy tutaj, to ja już na letnich oponach, był u nas w mieście już wiosna, a gdzieniegdzie jeszcze był śnieg na drodze i wtedy mały stresik był jadąc. Tym bardziej, że ładowaliśmy się taką wycieczkę krajoznawczą. Nie przyjechaliśmy bezpośrednio do Asbjorna, tylko pojechaliśmy trochę naokoło, gdzie jeszcze spaliśmy w samochodzie wtedy po drodze. Taki kampingowy styl, pojechaliśmy sobie na fiordy. I okazało się, że nawigacja prowadziła nas drogą, która jak najbardziej nawigacji jest dostępna. Ale okazało się, że ona była dopiero kilka dni temu otwarta, że w zimę jest całkowicie zamknięta, bo jest nieuczęszczana, że zalega na niej śnieg. I jak się tam władowaliśmy na tych letnich oponach, to miałem tylko nadzieję, że nie będzie jakiegoś stromego zjazdu w dół nagle, bo nie miałbym całkowicie kontroli myślę nad samochodem wtedy na tych letnich oponach. Jak gdzieś jeszcze zalegał lód, to się strasznie ślizgał samochód. Ale udało się dojechać. No i wtedy, w tego 17 maja jeszcze było bardzo dużo śniegu u Asbjorna w ogrodzie. I generalnie było bardzo zimno wtedy. A w tym roku szykuje się piękne lato, tak się wydaje. Mało opadów, pogoda długoterminowa też pokazuje w tym tygodniu może jeden dzień deszczu, a potem znowu 10 dni bez deszczu i dodatnie temperatury.
Także powinno być znośnie dla mnie. Jest chwilę przed godziną 4. Sprzątam i jadę do domu. Może dzisiaj odpuszczę sobie ja bieganie po pracy, skoro pada. Zobaczymy, jak poszła Ernestin rozmowa o pracę. Czy dostała jakąś sensowną ofertę tutaj na miejscu, nieopodal, 20 minut jazdy stąd. Tam, gdzie to centrum handlowe, widzieliście w poprzednim vlogu. Centrum handlowe, no ten sklep taki, pawilon handlowy, no ale to jest centrum handlowe tutaj na miejscu. Bo tutaj mimo, że centrum handlowe jest małe, to ludzi w środku też nie ma, bo tam naprawdę jest tylko całe 4000 ludzi w tej komunie. Jest tu bardzo dużo przestrzeni i sama natura dookoła. No nic, zbieram graty, sprzątam i jedziemy do domu. Pracuję tak blisko domu, bo tak jak wiecie, pracuję dokładnie tam. Znaczy pracuję tutaj, mieszkamy tam, u Asbjorna. Nie wiem, czy kamera to pokazuje, ale widzę wiosła, widzę kajaki, na których była Ernestin. Tak jak mam przerwę śniadaniową, to jadę sobie do domu. Ernestin gotuje jakieś śniadanko o 12. No i europejski standard, pół godziny przerwy, a nie godzina jak na Filipinach. No i te pół godziny to jest trochę krótko. Przydałoby się system filipiński wprowadzić. <laughs> Godzinna przerwa. Czas na zjedzenie i odpoczynek, a tak to zawsze w biegu jedzone. Byleby tylko zjeść i zaraz z powrotem do roboty. To okno na pewno będzie wymieniane. Widziałem w garażu, że stoi okno. Nie wiem, czy to ten sam wymiar, ale wydaje mi się, że to jest właśnie to okno. I będzie tutaj to okno wymieniane. Tutaj fasada była nabita bezpośrednio. Bez żadnej przestrzeni, bez żadnych łater czy kontrłat. I tak się nie powinno w Norwegii robić. Zawsze powinna być przestrzeń na domach szkieletowych, żeby te ściany... Tutaj akurat są asfalt, płyty asfaltowe. Ale wszystkie nowe domy, które robiliśmy, są nabijane na nie membrany, takie inteligentne. Takie nazywałem inteligentne, które są w stanie przepuszczać, oddychają ściany po prostu. Przepuszczają wilgoć do zewnątrz, a z zewnątrz nie wpuszczają nic do środka. I takie same membrany używa się i na dachu, i na ścianach. Cały dom się foliuje tym dookoła tą membraną, klei taśmą wszystkie złączenia, żeby dom był szczelny. Potem na takim dom przychodzą, jak już są wszystkie okna wstawione, drzwi, to przychodzą, wstawiają taką maszynę, która zamyka drzwi wejściowe, bo to jest warunek, że drzwi wejściowe muszą, jeden otwór, jedne drzwi muszą zostać otwarte od domu. Bo wstawiają taką maszynę, zamykającą ten otwór drzwiowy z wentylatorem, która wytwarza prawdopodobnie nadciśnienie w środku i dzięki tym pomiarom widać, czy dom trzyma szczelność, czy jest energooszczędny, czy ciepło gdzieś nie ucieka, czy powietrze generalnie gdzieś nie ucieka. I to jest taki warunek na nowym budownictwie w Norwegii. Jak coś gdzieś jest nie tak, to trzeba to poprawiać i trzeba ten tryk test po prostu przejść. Dobra, jedźmy do domu. Kontynuujemy rozbiórkę, demolkę. Rozbieramy tą podbitkę, będzie wymieniana. A jak już się zrobi to, to będzie trzeba się wziąć za tą barierkę i za ścianę ostatnią ze starą fasadą, która no jest za tym szkłem, jak wiecie. Chłodno, więc trzeba się zagęszczać ruchy, żeby się trochę ogrzać. Ernestine dostała pracę. Musi tylko teraz, może dojść przez internet, zaświadczenie z policji, że nie jest kryminalistką tutaj na miejscu. No i Ernestine też zacznie pracować za jakiś czas. Ten chłód nie przeszkadza. Demolki ciąg dalszy. Tu już mam wszystko ładnie rozebrane. Tutaj też. Szyby udało się uratować, nie popękały. Jadę na przerwę, a po przerwie weźmiemy się za tą ścianę. Chwila przed 16. O, zbudowałem sobie podeścik, żeby rozkrobać tą ścianę, bo nie miałem dobrego dojścia z drabiny, żadnej drabiny, która tutaj jest na miejscu. Także ściana ostatnia jest rozebrana. Chwila przed 16, a ja jadę na stację benzynową. <laughs> No i tutaj gdzie jestem, najbliższa stacja benzynowa, która obsługuje kartę floty firmową. 20 minut jazdy. No ale w sumie jakakolwiek stacja benzynowa w tym promieniu, myślę, że każda stacja benzynowa najbliższa jest w promieniu 20 minut jazdy stąd, gdzie jestem teraz. Śnieg ustąpił. Już jest trawa zielona, już wszędzie śnieg stopniał. Oby to był ostatni śnieg w tym roku. Nie w tym roku. Tej wiosny. Jutro powinien przyjechać materiał. Policzyłem się, ile materiału potrzebuję, żeby to wszystko zrobić. Także jutro już nie ma zbyt wiele do demontażu. Jeszcze ewentualnie tutaj podbitka.
Ale to można zrobić też potem, jak już się część ścian przygotuje na gotowo. To się nie pali. Tutaj dodatkowo na tej ścianie, bo tutaj coś było robione, ta ściana była przesunięta w tamtą stronę i kuchnia była mniejsza, z tego co mi tłumaczył. Jak kupili ten dom, jak Turul kupił ten dom, to wypuścili kuchnię w tą stronę, ale że to jest jedna ściana, którą trzeba wziąć i poszerzyć. Trzeba na nią jeszcze nabić dodatkowe kontrłaty, żeby było więcej izolacji, bo jest po prostu stara ściana budynku, która nie została poszerzona. Wszystkie inne ściany podczas remontu wewnętrznego były poszerzane, a to wewnątrz, a to zewnątrz. Nie wiem jak, bo ja tego nie robiłem. Także tą ścianę trzeba wypuścić trochę na zewnątrz, zmienić izolację i dopiero wtedy płyty asfaltowe i można ją szykować do zamknięcia tak jak tamtą ścianę. No także tak. Także jadę na stację benzynową, potem trochę jakiejś aktywności, może zabiorę Ernestin, żeby pobiegać troszkę, jak nie będzie jej za zimno. A jak nie, to już widziałem w domu, że od Krystyny Ernestin wzięła matę do treningu, wiecie, tą yoga matę. Jak wróciłem do domu na przerwę o 12, mówię, o, coś tu się święci, bo yoga mat leży na ziemi. Ernestin się wzięła mocno za aktywność fizyczną tutaj na miejscu. Nie da się ukryć, że też jest tutaj bardzo ładnie. Tu, gdzie jesteśmy w norweskich górach. Jak te góry sobie na ciebie patrzą i cała ta zieleń ze stoków i sam fakt, że jest tak mało ludzi dookoła. Jak pewnego dnia pójdziemy sobie na wycieczkę gdzieś tam, żeby spróbować wsiąść się gdzieś tam wyżej, to domniemam, że albo nie spotkamy nikogo po drodze, albo spotkamy maksymalnie 5 osób. Cicho, spokojnie, ale jedziemy. Piła rozstawiona, drewno już cięte zostało, napoczęte i pocięte. Tak to wygląda na ten moment. Zeszło trochę czasu, no bo rzeźbię tymi narzędziami, które mam, z tej samej deski, z której robiona jest fasada, są zrobione furingi na oknach, ścięte na 15 stopni, tutaj też na 15 stopni, bo tutaj przyjdzie parapet. Parapet przyjdzie bezpośrednio na to. Będzie tak jak z tej strony wykończone okno. Taki bardziej nowoczesny styl. W nowych domach się tak robi. Tutaj z reguły w takim starym norweskim budownictwie no to używają dużo jakichś listew, czasem ozdobnych jakichś rzeczy. Ale tutaj będzie bez żadnego Parapetu okapu nad oknem, tylko fasada ścięta na 15 stopni będzie wychodziła ponad furing. Zobaczcie zresztą potem. No ale dzisiaj ta ściana będzie skończona, myślę. Może ta będzie zaczęta. Chociaż zobaczymy, co klient sobie zażyczy. No bo właśnie przyjechał z materiałem, a ja jadę teraz na przerwę, bo już wiadomość od Ernestin przyszła, że śniadanie jest gotowe, lunch. Także jadę. Jadę jeść, a wracamy tutaj później. Od rana jeszcze byłem na zobaczyć kolejną rzecz do zrobienia, ale tam to jest takie rzeźbienie trochę. U kolejnego, u najstarszego syna Asbjorna, który dzisiaj leci do Teksasu, bo ma pracę taką, że dużo na wyjazdach i tam gdzieś arabskie kraje i w Teksasie. Coś z przemysłem olejowym, jeżeli się nie mylę, to coś ze spawaniem. Ale nie, może kiedyś to doprecyzuję. No nic, jadę na przerwę i po przerwie kontynuujemy pracę, a co będziemy dokładnie robić, zobaczymy. Jak widzieliście, jedna ściana jest obłożona fasadą. Tutaj rozebrałem ścianę do końca, zerwałem tą starą membranę i są już płyty asfaltowe, już są oklejone, już tutaj można nabijać kontrłaty i łaty. Piątek. Piątek 16. Jutro nie pracuję, bo i tak w niedzielę będziemy daleko jechać. Normalnie może im poszedł do pracy. Takie małe podsumowanie. Samopoczucia głównie, bo praca jak praca. Ale o dziwo, jakoś organizm dobrze to wszystko zniósł i znosi. I tak jak wspominałem, będąc na Filipinach, jak się wraca do domu po tej 16, chwilę po 16, bo jak wiecie, jestem bardzo blisko. I potem można już odpocząć, nie myśleć, nie planować jutrzejszego dnia, materiału, sprawdzać rzeczy w internecie. To jest dużo lżej po prostu w głowie. Jak widać, jest jeszcze tutaj sporo pracy, także od poniedziałku będziemy tutaj kontynuować. Turwil samemu chce podobno, tak mówi, chce trochę pociągnąć temat cleaningu fasady z kolegą jakimś. Zobaczymy, kiedyś to wydarzy. Może jak przyjdę w poniedziałek, to może już będzie następna ściana albo dwie. Kto to wie.
Jest dobrze, jest dobrze, organizm czuje się dobrze, głowa czuje się dobrze, śnieg stopniał, znowu jest zielono, nie jest słonecznie, ale znowu jest zielono. Także kończymy ten vlog, bo w weekend będą się działy inne rzeczy. Pozdrawiam Was serdecznie. Aleksander Wojtysiak, Między Światami. Życie w Norwegii pół na pół, Norwegia, Filipiny. Ale życie w Norwegii w tym momencie. I do zobaczenia.